Nie przyszedłeś tutaj po teorię. Przyszedłeś, bo chcesz w końcu zrozumieć, jak naprawdę myślą kobiety, w sposób, którego większość mężczyzn nigdy nie pojmie. I masz rację, bo kiedy zrozumiesz psychologiczne schematy stojące za kobiecym pociągiem, wszystko staje się o wiele bardziej przewidywalne i o wiele mniej chaotyczne. Cześć, z tej strony Krzysztof. Jeśli jesteś gotów wejść na wyższy poziom, zasubskrybuj ten kanał. Każdy film tutaj pomaga Ci budować silniejszy umysł i głębsze, bardziej świadome relacje. A teraz obiecuję Ci jedno. W najbliższych minutach poznasz 42 psychologiczne fakty o kobietach i relacjach, których większość mężczyzn nie zauważa przez całe życie. Ale bądźmy przez chwilę szczerzy. Prawdziwy problem nie polega na tym, że czegoś nie wiesz. Prawdziwy ból to ten moment, w którym kobieta nagle traci zainteresowanie, kiedy jej zachowanie przestaje mieć sens, kiedy twoja pewność siebie siada, bo nie potrafisz już odczytać, czego naprawdę chce. Każdy mężczyzna to przeżył, ja również, siedząc naprzeciw kogoś, kto mówi, że wszystko jest w porządku, podczas gdy jej milczenie krzyczy coś zupełnie innego. Dobra wiadomość? Rozwiązanie istnieje i nie polega na zgadywaniu, gonieniu czy nadmiernym analizowaniu. To zrozumienie niewidzialnej psychologii, która kształtuje kobiecy pociąg, więź, zaufanie, pragnienie i to, jak kobieta reaguje na męską obecność. I tutaj robi się naprawdę ciekawie. Niektóre z tych faktów są tak paradoksalne, że kiedy je usłyszysz, już nigdy nie spojrzysz na kobiece zachowania w ten sam sposób. Zostań ze mną do końca, bo ostatni fakt wyjaśnia, dlaczego kobieta może wręcz obsesyjnie myśleć o mężczyźnie, który nie powiedział ani jednego słowa, i dlaczego większość facetów niszczy ten efekt, nawet o tym nie wiedząc. Zaczynajmy. Porozmawiajmy o kilku faktach psychologicznych. Nie tylko o relacjach ogólnie, lecz konkretnie o kobietach, o tym, jak myślą, jak reagują emocjonalnie i jak ty, jako mężczyzna, możesz ustawić się w relacji z większą siłą i jasnością. Zacznijmy od pierwszego faktu. Ludzie są szczęśliwsi, kiedy mają zajęcie i kobiety nie są tu żadnym wyjątkiem. Kobieta o wiele mocniej przyciąga się do mężczyzny, który ma pełne życie. Do faceta, którego kalendarz jest wypełniony celem, dyscypliną, ambicją i kierunkiem. Zajęci mężczyźni nie gonią, już samo to zwiększa atrakcyjność.
Kobieta wyczuwa, kiedy twój umysł jest aktywny, a twoje życie ma momentum. To sygnał wartości, ambicji i męskości. Jak powiedzieliby stoicy, mężczyzna skupiony na swojej misji to mężczyzna, który budzi szacunek. Teraz coś absolutnie kluczowego. Jeśli nie znasz własnej wartości, nie oczekuj, że kobieta policzy ją za ciebie. Kobiety są intuicyjne, czytają twoją pewność siebie, zanim jeszcze cokolwiek powiesz. Jeśli wchodzisz w jej życie szukając potwierdzenia swojej wartości, poczuje to natychmiast i równie szybko straci zainteresowanie. Kobiety idą za mężczyznami, którzy cenią siebie. Testują tych, którzy mają wątpliwości, a odchodzą od tych, którzy oczekują, że to ona ma im dać wartość. Poczucie własnej wartości jest atrakcyjne. Potrzebowanie i desperacja zabójcze, i to jest czysta esencja stoicyzmu, twoja wartość rodzi się w tobie, nie w oczach innych. Teraz coś, co może zaskoczyć wielu mężczyzn: osoby, które częściej przeklinają, bywają bardziej lojalne, bezpośrednie i brutalnie szczere. I zgadnij, co kobiety doceniają to bardziej niż przyznają. Nie chodzi o brak szacunku, ale o autentyczność. Kobieta wyczuje, czy mężczyzna jest prawdziwy, czy tylko gra jakąś rolę. Autentyczność jest atrakcyjna. Mężczyzna, który mówi wprost, wysyła sygnał siły. Mężczyzna, który ukrywa się za wyważonymi, cukierkowymi słowami, wysyła sygnał strachu. A kobieca atrakcyjność znika w chwili, gdy wyczuje w tobie strach. Przejdźmy dalej. Ludzki mózg kocha intymność, zarówno emocjonalną, jak i fizyczną. Dla kobiety to właśnie emocjonalna intymność jest bramą do zaufania, a zaufanie jest bramą do pożądania. Kobieta chce czuć, że twoja obecność jest stabilna, spokojna, uważna, a nie nerwowa czy chaotyczna. Kiedy łączysz męski spokój z emocjonalną inteligencją, stajesz się typem mężczyzny, którego kobieta spotyka rzadko i którego długo nie zapomina. Stoicyzm pasuje tu idealnie, kontrola emocjonalna tworzy poczucie bezpieczeństwa, a bezpieczeństwo budzi pożądanie. A teraz coś naprawdę fascynującego. Ludzie działają lepiej, kiedy czują, że są obserwowani. U kobiet jest to jeszcze silniejsze. Kiedy kobieta wie, że patrzy na nią mężczyzna, który ją pociąga, jej zachowanie dramatycznie się zmienia. Staje się bardziej kobieca, bardziej ekspresyjna, bardziej uważna. Ale tu większość mężczyzn czegoś nie rozumie. Ona również zachowuje się lepiej, gdy ty pojawiasz się jako mężczyzna, którego podświadomie chce zaimponować silny, opanowany, samowystarczalny. Stoik nie potrzebuje uwagi, ale i tak ją przyciąga.
Porozmawiajmy o pamięci, bo ten temat naprawdę mocno wpływa na relacje. Często zapominamy rzeczy, które powinniśmy pamiętać, a pamiętamy te, które dawno powinniśmy wyrzucić z głowy. U kobiet ten mechanizm działa jeszcze silniej. Kobiety przechowują emocjonalne momenty, dobre i złe, znacznie intensywniej niż mężczyźni. Jedno nieprzemyślane zdanie sprzed kilku miesięcy może do dziś wpływać na to, jak cię postrzega. A jeden moment twojej siły, przywództwa czy ochrony potrafi zostać w jej pamięci na lata. I tutaj znowu wraca stoicyzmu, strzeż swoich słów, strzeż swoich reakcji. Silny mężczyzna uważa na to, jaki ślad emocjonalny zostawia w kobiecej psychice. A teraz coś, co wielu mężczyzn dramatycznie nie docenia. Praca z przyjacielem zwiększa produktywność o 70%. Możesz zapytać, co to ma wspólnego z kobietami? Wszystko. Kobiety ciągnie do mężczyzn, którzy otaczają się męską energią, braterstwem, siłą, rywalizacją, wsparciem. Mężczyzna z plemieniem jest o wiele atrakcyjniejszy niż samotny włóczęga. Taki mężczyzna wysyła sygnał przywództwa, szacunku i statusu. Kobiety zwracają uwagę na to, jak inni mężczyźni cię traktują, bo to ujawnia, kim naprawdę jesteś. Bycie wśród prawdziwych przyjaciół obniża poziom stresu, a stres zabija atrakcyjność. Mężczyzna ciągle niespokojny, emocjonalnie niestabilny albo przeciążony, staje się mniej pociągający. Kobiety podświadomie szukają emocjonalnej stabilności, a stres całkowicie ją niszczy. Ale mężczyzna, który ma wokół siebie solidne, męskie otoczenie, staje się spokojniejszy, silniejszy, bardziej ugruntowany. Właśnie przy takich mężczyznach kobiety czują się bezpiecznie. Marek Aureliusz powiedział: wzrastamy razem. I kobiety naprawdę lagną do mężczyzn, którzy rosną razem z innymi mężczyznami. Pewnie sam to zauważyłeś w życiu. Złość to uczucie, które sprawia, że usta reagują szybciej niż umysł. I tu pojawia się fakt psychologiczny bezpośrednio związany z atrakcyjnością. Większość kobiet traci szacunek do mężczyzny w momencie, gdy widzi, że traci nad sobą kontrolę. Nie dlatego, że są okrutne, ale dlatego, że kobieca atrakcyjność jest związana ze stabilnością emocjonalną. Mężczyzna, który wybucha, reaguje impulsywnie albo daje się ponieść gniewowi, natychmiast wysyła sygnał słabości. Stoicyzm uczy odwrotności. Mów wolniej, odpowiadaj świadomie, zachowaj grunt pod nogami nawet wtedy, gdy ktoś naciska twoje emocjonalne przyciski.
To właśnie ten rodzaj kontroli daje kobiecie poczucie bezpieczeństwa, a bezpieczeństwo jest fundamentem pożądania. Teraz coś dla tych, którzy leżą nocą w łóżku, odtwarzając w głowie rozmowy, zastanawiając się, co powinni byli powiedzieć, albo martwiąc się, co ona sobie teraz myśli. Oto brutalna prawda. Twoje myśli stają się twoim największym wrogiem, kiedy zostają w ciemności. Jeśli nie potrafisz zatrzymać nocnej burzy w głowie, zapisz ją. To nie jest terapeutyczny banał, to strategia. Kobieta wyczuje mężczyznę, który jest rozproszony, zagubiony, niespokojny. Ale kiedy wyrzucasz chaos na papier, stajesz się spokojniejszy, klarowniejszy, bardziej męski. Spokojny umysł przyciąga. Chaotyczny odpycha. Oto kolejny mocny fakt potwierdzony badaniami. Podróże poprawiają funkcjonowanie mózgu i redukują depresję, lęk, a nawet ryzyko chorób serca. Dlaczego ma to znaczenie w kontekście atrakcyjności? Bo kobiety ciągnie do mężczyzn, którzy naprawdę doświadczają życia. Mężczyzna, który podróżował, uczył się, adaptował, stawał naprzeciw nieznanemu, porusza się inaczej, mówi inaczej, nosi się inaczej. Emanuje spokojną, ugruntowaną męskością. Stoicy uwielbiali tę ideę. Wystawienie się na nowe środowiska buduje mądrość, odporność i szerszą perspektywę. Dokładnie taka energia jest przez kobiety odbierana jako wysoka wartość. A teraz zimny, szybki policzek rzeczywistości. Głupotą jest znać prawdę, widzieć prawdę, a mimo to wierzyć w kłamstwo. Mężczyźni robią to nieustannie w kontaktach z kobietami. Kobieta pokazuje brak zainteresowania, brak szacunku, unikanie, a facet zamiast przyjąć to do wiadomości, tworzy bajki, może jest zajęta. Może ma gorszy dzień. Może musi wszystko przemyśleć. Nie, ona nie jest zainteresowana. Stoicy powiedzieliby jasno, zaakceptuj rzeczywistość taką, jaka jest. Mężczyzna, który trzyma się iluzji, sam siebie niszczy. Mężczyzna, który przyjmuje prawdę, staje się nie do zatrzymania. I teraz coś, co boli jeszcze mocniej. Najbardziej nieszczęśliwi ludzie to ci, którzy mają wszystko, ale nie potrafią się tym z nikim podzielić. Kobiety wyczuwają emocjonalną pustkę szybciej, niż się wydaje. Mężczyzna może mieć pieniądze, dom, świetną pracę, ale jeśli brakuje mu ciepła, obecności, człowieczeństwa, kobieta odczuje wokół niego pustkę. Atrakcyjność nie rodzi się z posiadania rzeczy. Atrakcyjność rodzi się z bogatego wnętrza, doświadczenia życiowego i męskiej pewności.
I zanim pójdziemy dalej, mam do ciebie krótkie pytanie. Chcę wiedzieć, czy te psychologiczne fakty o kobietach naprawdę do ciebie trafiają. Jeśli choć jeden z nich sprawił, że pomyślałeś, to wiele wyjaśnia, zostaw w komentarzu stoicka świadomość. To naprawdę pomaga rozwinąć ten kanał, a ja chcę zobaczyć, ilu z was zaczyna rozpoznawać te schematy w swoich relacjach. Czytam komentarze, więc wpisz stoicka świadomość poniżej i sprawdźmy, ilu mężczyzn naprawdę się budzi. A teraz porozmawiajmy o optymizmie. Utrzymanie nadziei na przyszłość chroni zarówno twój umysł, jak i ciało. I właśnie dlatego ma to ogromne znaczenie w relacjach z kobietami. Kobieta naturalnie ciągnie do mężczyzny, który wierzy, że jutro może być lepsze niż dziś. Optymizm jest oznaką wewnętrznej siły. Cynizm oznaką wewnętrznych ran. Mężczyzna, który widzi możliwości zamiast katastrofy, staje się magnetyczny. Stoicy nie byli pozytywnymi myślicielami. Byli racjonalnymi optymistami. Wierzyli, że potrafią pokonać to, co stanie im na drodze. Sama ta wiara jest dla kobiety niesamowicie pociągająca. A teraz fakt rodem z Red Pill, który wielu mężczyzn irytuje. Kobiety częściej decydują się na jednonocne przygody z mężczyznami, którzy swobodnie wydają pieniądze. Nie dlatego, że kochają pieniądze, lecz dlatego, że pieniądze są sygnałem obfitości, pewności siebie i braku mentalności niedoboru. Mężczyzna, który wydaje pieniądze bez lęku, przekazuje komunikat: mam więcej, skąd to przyszło? Kobiety od tysięcy lat są biologicznie zaprogramowane, by reagować na sygnały bezpieczeństwa i zasobów. Nie musisz nikogo kupować, ani imponować majątkiem, ale mężczyzna, który zachowuje się jak ktoś mający opcje, staje się mężczyzną, którego kobieta pragnie. Kolejny interesujący fakt. Kiedy grupa się śmieje, ludzie odruchowo spoglądają na osobę, z którą czują największą więź. Zwróć na to uwagę, gdy jesteś w towarzystwie. Jeśli ona się śmieje, a potem natychmiast patrzy na ciebie, to znak, że czuje się z tobą bezpiecznie, swobodnie albo że jest po prostu zainteresowana. Kobiety ujawniają swoje uczucia poprzez drobne sygnały. Stoik zauważa to, czego inni nie widzą. A teraz ważny szczegół dotyczący kłamstwa. Kłamanie wymaga więcej energii niż mówienie prawdy. Osoba nieuczciwa musi pamiętać i kłamstwo, i prawdę. Dlatego kobiety tak szybko wyczuwają niespójność u mężczyzn.
Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, skąd ona po prostu wiedziała, że coś jest nie tak, to dlatego, że twoje mikroekspresje nie pasowały do twoich słów. Mężczyzna, który mówi prawdę, porusza się z siłą. Mężczyzna, który kłamie, osłabia siebie psychicznie i emocjonalnie. I to prowadzi nas do kolejnego punktu. Zaufanie jest jak gumka. Z każdym błędem staje się coraz mniejsza. Kobiety rzadko wybaczają powtarzające się naruszenia zaufania. Może zostaną, ale szacunek znika. A kiedy znika szacunek, atrakcyjność umiera. Mężczyzna stoicki chroni swoją integralność jak zbroję, bo bez integralności nie ma męskiej obecności. I kolejna twarda prawda. Ludzie doceniają to, co mieli, dopiero kiedy to stracą. U kobiet wygląda to tak samo. Kobieta często dostrzega twoją wartość dopiero wtedy, gdy wycofasz swoją uwagę. Kiedy jesteś zawsze dostępny, ona się przyzwyczaja. Kiedy znikasz, zaczyna na nowo oceniać twoje znaczenie. Nieobecność to narzędzie psychologiczne, używaj go mądrze. Teraz coś wyjątkowo potężnego. Prośba o radę. To jeden z najskuteczniejszych sposobów wpływania na innych. Ludzie otwierają się, gdy sprawiasz, że czują się potrzebni. Kobiety szczególnie reagują na to, bo uderza to w ich instynkt emocjonalnego zaangażowania. Kiedy prosisz kobietę o radę nie z pozycji słabości, ale z szacunkiem, aktywujesz jej naturalną opiekuńczość, nie tracąc przy tym swojego męskiego autorytetu. To buduje więź i zaufanie. I na koniec, niektórzy ludzie są jak sztuczne kwiaty. Piękni z daleka, bezużyteczni z bliska. U kobiet wygląda to identycznie. Niektóre wydają się idealne online, idealne w social mediach, idealne w wersji publicznej. Ale im bliżej podejdziesz, tym bardziej widzisz pustkę. Stoicki mężczyzna ocenia charakter, nie opakowanie. Słaby mężczyzna zakochuje się w powierzchni, silny patrzy głębiej. Oto prawda, którą każdy mężczyzna w końcu odkrywa, zazwyczaj później niż powinien. Przestań spotykać się z kobietami, które nie interesują się twoim rozwojem. Jeśli kobieta nie jest ciekawa mężczyzny, którym się stajesz, to nie jest ciekawa ciebie w ogóle. Kobieta wysokiej jakości lagnie do mężczyzny, który się rozwija, jest zdyscyplinowany i głodny życia. Kobieta niskiej jakości chce faceta, który stoi w miejscu, bo wtedy jej jest wygodniej. Stoicyzm uczy, że najwyższym obowiązkiem mężczyzny jest być lepszym niż był dnia poprzedniego. A każda kobieta, która staje ci na drodze, to nie partnerka, to ciężar. I ustalmy jedną rzecz jasno, życie to nie tylko seks i weekendowe przyjemności. To pułapka słabego mężczyzny, gonienie za bodźcami zamiast za celem.
Kobiety czują to natychmiast. Wyczuwają, gdy życie mężczyzny kręci się wokół taniego dopaminy, a nie kierunku. Mężczyzna z głębią, misją i ambicją to mężczyzna, którego kobiety szanują. To mężczyzna, którego wybierają. Kolejny psychologiczny fakt, którego większość mężczyzn nie rozumie. Cisi ludzie otwierają się tylko przy tych, przy których czują się bezpiecznie. U kobiet działa to jeszcze silniej. Kobieta może na początku wydawać się zdystansowana, chłodna, zamknięta, ale jeśli zaczyna przy tobie mówić więcej, żartować, być ekspresyjna, to znak emocjonalnego komfortu, fundamentu kobiecej atrakcyjności. Kobiety pokazują swoją prawdziwą naturę tylko mężczyznom, którym ufają. A dla twojego własnego spokoju przestań wszystkim się tłumaczyć. Nie musisz uzasadniać swoich standardów, granic ani decyzji. Niech ludzie myślą, co tylko chcą. Kobieta szanuje mężczyznę, który nie broni swoich wyborów. On po prostu nimi żyje. To czysta energia stoika, bądź skałą, nie liściem dmuchanym przez opinię. Kolejny mocny fakt: nie masz nic do udowodnienia nikomu. Ani społeczeństwu, ani obcym, ani nawet kobietom. Moment, w którym przestajesz występować po aprobatę, jest momentem, w którym stajesz się bardziej atrakcyjny. Kobiety wyczuwają desperację o uznanie z kilometrów. Mężczyzna, który sam siebie aprobuje, emanuje zupełnie inną energią. A teraz zasada charakteru, która jest prosta, a jednocześnie skrajnie niedoceniana. Oddawaj ludziom pieniądze z tą samą pokorą, z jaką je pożyczałeś. To pokazuje dyscyplinę, honor i szacunek do siebie. Kobiety to widzą. Nie pieniądze, tylko twoją integralność. A teraz porozmawiajmy o bólu. To, że ktoś potrafi znosić ból, nie znaczy, że na niego zasługuje. Wielu mężczyzn cierpi po cichu, wierząc, że siła oznacza udźwignięcie wszystkiego. Ale prawdziwa siła to uczenie się z bólu, nie życie w nim. A czasem musisz zostać zraniony, żeby urosnąć. Ból rozbija iluzję. Ból ustawia priorytety. Ból uczy rzeczy, których komfort nigdy ci nie pokaże. Tracisz, żeby zyskać. Upadasz, żeby powstać mocniejszym. Stoicyzm nie polega na unikaniu bólu, tylko na przekształcaniu go w siłę. I oto fakt, który uderza jak młot. Nigdy nie dotrzesz tam, dokąd masz dojść, jeśli wciąż chodzisz wczorajszą drogą. Kobieta traci pociąg, jeśli widzi, że tkwisz w starych nawykach, starych ranach, starym myśleniu. Energia męska jest ruchem do przodu. Kobiety podążają za ruchem, nie za stagnacją.
A teraz zanurzymy się w jeden z najbardziej konkretnych i fascynujących faktów psychologicznych dotyczących atrakcyjności. Kiedy kobieta jest seksualnie zainteresowana, patrzy mężczyźnie głęboko w oczy, a jej źrenice powiększają się o 4-5%. Ona ci tego nie powie, nie ogłosi tego na głos, ale jej ciało ją zdradza. Większość mężczyzn tego nie zauważa. Stoik obserwuje w ciszy, dostrzega to, co inni pomijają. I kolejna surowa prawda: zapomnienie kogoś, kogo naprawdę kochałeś, trwa dokładnie 15 miesięcy i 2 dni. U kobiet jeszcze dłużej, nie dlatego, że są słabsze, ale dlatego, że najpierw przywiązują się emocjonalnie, a dopiero potem psychicznie. Mężczyzna odrywa się w odwrotnej kolejności. Zrozumienie tego wiele mówi o czasie, związkach po rozstaniu i dynamice emocjonalnego przyciągania. A teraz coś, co zrozumiesz, jeśli kiedykolwiek byłeś przyjacielem, terapeutą. Najlepszych rad udzielają zazwyczaj ci, którzy sami toczą najcięższe walki. U kobiet widać to wyraźnie, może wydawać się opanowana, mądra, dojrzała emocjonalnie, ale za tym może stać wiele lat trudnych doświadczeń. Mężczyzna, który to rozumie, staje się bardziej empatyczny, nie tracąc przy tym swojej męskiej siły. Czas na fakt, który jest zabawny, ale prawdziwy i potwierdzony badaniami. Mężczyźni uważają, że najbardziej seksowną częścią kobiecego ciała są zadbane nogi. Nie piersi, nie biodra, nogi. Dlaczego? Bo nogi podświadomie sygnalizują młodość, witalność, zdrowie i kobiecość, czyli podstawowe elementy biologicznej atrakcyjności. I kobiety doskonale o tym wiedzą. Zwróć uwagę, jak często je podkreślają. A teraz głębsza prawda emocjonalna: ludzie nie zawsze potrzebują rady, czasem potrzebują jedynie obecności. Kobiety reagują na emocjonalną dostępność. Nie na miękkość, na obecność. Spokojny mężczyzna, który potrafi słuchać, tworzy większą atrakcyjność niż ten, który próbuje wszystko natychmiast naprawić. Teraz ostrzeżenie, które każdy mężczyzna powinien mieć wypalone w umyśle: nie zmienisz osoby, która nie widzi problemu w swoim zachowaniu. W przypadku kobiet działa to jeszcze mocniej, niż wielu mężczyzn myśli. Jeśli ona nie uważa swojego zachowania za niewłaściwe, nigdy go nie zmieni. Twoją jedyną siłą jest dystans. Stoicy opanowali to do perfekcji, odejdź od tego, co cię wyczerpuje.
I biologiczna rzeczywistość, którą większość mężczyzn ignoruje. Długotrwały brak seksu robi z ludzi neurotyków. Tak zarówno z mężczyzn, jak i kobiet. Seks reguluje hormony, emocje i klarowność psychiczną. Kobieta pozbawiona intymności staje się bardziej niespokojna, niepewna i niestabilna emocjonalnie. To wpływa na jej zachowanie w związku, reakcję na mężczyznę, a nawet sposób, w jaki prowadzi kłótnię. A teraz trik psychologiczny potwierdzony naukowo. Zapisanie negatywnych myśli i wyrzucenie kartki do kosza poprawia nastrój. Brzmi banalnie, ale działa. Sam fizyczny gest wyrzucenia czegoś wysyła do mózgu sygnał zamknięcia. A klarowniejszy umysł oznacza lepsze decyzje i lepsze relacje z kobietami. I na koniec coś, co obsesyjnie dręczy wielu mężczyzn. Jeśli nie możesz przestać o kimś myśleć, to bardzo często dlatego, że ta osoba myśli o tobie. Ludzkie umysły synchronizują się w silnych więziach emocjonalnych. Dlatego czasem czujesz, że kobieta zaczyna się oddalać, zanim faktycznie to zrobiła, i dlatego czujesz połączenie nawet gdy milczy. Atrakcyjność nie jest logiczna, jest energetyczna. A zanim skończymy, chcę usłyszeć coś od ciebie. Z tych wszystkich psychologicznych faktów o kobietach i relacjach, który uderzył cię najmocniej? Jeśli choć jeden otworzył ci oczy, choćby trochę, napisz teraz w komentarzu. Stoicka świadomość. Chcę zobaczyć, ilu z was naprawdę zaczyna rozumieć, jak działa kobieca psychologia. Czytam komentarze i to naprawdę pomaga mi tworzyć treści, które trafiają najgłębiej. I posłuchaj, jeżeli chcesz pójść jeszcze dalej i zrozumieć te ukryte zachowania kobiet, których nigdy nie powiedzą na głos, ale które zawsze pokazują, kliknij w film, który pojawia się teraz na ekranie. To nie dużą w 80% mężczyzn nie zna tych tajnych faktów psychologicznych o kobietach. To jeszcze głębsze wejście w instynkty i schematy, których większość mężczyzn nie dostrzega. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, tamten film to Twój następny krok. Dzięki za obejrzenie. Pamiętaj, żeby zostawić lajka, zasubskrybować kanał i do zobaczenia w kolejnym materiale.